Dzień dobry. W pierwszym zdaniu chciałam bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na konferencję. Bardzo przepraszam, że nie mogę być z Państwem. Jestem dziś w Katowicach, więc cieszę się bardzo, że dzięki mediom, postępowi technologicznemu możemy się widzieć i słyszeć, ale chciałam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, wszystkich uczestników konferencji Pacjent z cukrzycą w 2025 roku pozdrowić z mojego pięknego miasta Katowice. Szanowni Państwo, chyba nie ma bardziej odpowiedniego gremium niż Państwo, żeby zrozumieć cukrzycę, istotę tej choroby. To Państwo wiecie, jak bardzo to jest interdyscyplinarne zagadnienie. I każdy z Państwa się pewnie specjalizuje w jakimś wycinku w cukrzycy. I pozwólcie Państwo, że ja również poruszę pewien mały wycinek zagadnienia dotyczącego pacjenta z cukrzycą w 2025 roku. Szanowni Państwo, niech mi będzie wolno jako przewodniczącej Parlamentarnego Zespołu do Spraw Cukrzycy powiedzieć o naszych pracach w Sejmie. Szanowni Państwo, cały zeszły rok zabiegałam o to, by w Polsce powstała taka sieć szpitali z prawdziwego zdarzenia, która będzie zajmować się najbardziej zaniedbanym powikłaniem w cukrzycy, jakim jest zespół stopy cukrzycowej. I Szanowni Państwo, udało się. Konsekwentna rozmowa, konsekwentne merytoryczne argumenty doprowadziły, że 6 szpitali na terenie całej Polski dziś weszło do sieci szpitali, które leczą to powikłanie. Docelowo, Szanowni Państwo, zależy mi bardzo na tym, żeby każde województwo miało taki szpital, a nawet niektóre województwa po 2, 3, te największe. Więc wybaczcie mi, że ten temat poruszam, ponieważ ten program nie jest skończony. Zależy nam na tym, żeby mówić o tym, jak ważnym zagadnieniem jest leczenie skuteczne powikłań w cukrzycy. Szanowni Państwo, nie ukrywam, że pacjenci zwracają się do mnie z prośbą o tym, żeby mówić o tym, że powstała taka sieć, że są konkretne szpitale, konkretne placówki, które naprawdę zajmą się leczeniem przewlekle długo gojących się ran. Dlatego, Szanowni Państwo, wybaczcie mi, że powtórzę wiele razy to, że w Polsce w końcu powstały takie jednostki, takie oddziały szpitalne, gdzie będzie można leczyć, a nie amputować stopy. Szanowni Państwo, mamy szpital w Warszawie, mamy szpital w Krakowie, Lublinie, Gdańsku. Oczywiście mamy Szamotuły w Wielkopolsce i na moim Śląsku, czy w województwie śląskim powinnam powiedzieć, mamy szpital w Dąbrowie Górniczej. Ale nie zapominajmy o tym, że na Śląsku jest wybitny monospecjalistyczny szpital, a mianowicie Siemianowicka Oparzeniówka, która również zajmuje się leczeniem ran. Myślę, że to jest wybitna placówka, która również powinna być włączona do sieci, niestety nie została ze względu na procedury, ja to rozumiem, natomiast pamiętajcie, pacjenci moi drodzy, że ten szpital jest na mapie szpitali i to jest najwybitniejsza placówka, która wie, co robić z długo gojącymi się przewlekłymi ranami. Szanowni Państwo, chciałam prosić, żeby tym kanałem, jakim jest konferencja, móc przekazać te informacje, dobre informacje dla pacjentów. Ale wiem, jak ważnym gremium, jak ważnym miejscem jest konferencja, która dziś się odbywa w Warszawie. Więc chciałabym bardzo serdecznie wszystkim Państwu życzyć bardzo owocnych obrad. Te wnioski, te konkluzje, które będą płynąć z dzisiejszej debaty, mam nadzieję, że będą przeczytane, zrozumiane i w końcu wprowadzone w życie dla pacjentów, dla ich dobra. Na koniec chciałabym bardzo serdecznie wszystkich Państwa zachęcić do śledzenia prac Parlamentarnego Zespołu do Spraw Cukrzycy. Bardzo dużo ważnych rzeczy będzie się działo w tym roku, dlatego warto obserwować nasze prace. Wszystkiego dobrego.